Czerwiec. Miesiąc paradowania i obnoszenia się ze swoimi poglądami. Parada Równości w Warszawie już siedemnastego czerwca, ale małe biforki miały miejsce już dziś w całej Polsce. Tysiące wiernych maszerowały ulicami swoich miast, celebrując jedyne słuszne ciało. Boże Ciało. Mało które święto budzi w Polsce tyle emocji. W dzisiejszym odcinku spróbujemy dowiedzieć się dlaczego. Zapraszam Was na zestawienie dziesięciu dowodów, że Boże Ciało to stan umysłu. Numer dziesięć. Są na świecie rzeczy, które się fizjologom nie śniły. Jedną z nich są ołtarze na procesjach Bożego Ciała. Oto jak w dwa tysiące trzynastym roku prezentował się jeden z ołtarzy na łódzkim osiedlu Widzew Wschód, który ustawiono przed Biedronką. Jeszcze te dwuznaczne napisy. Wejdź, zostań. Najlepsi specjaliści od reklamy nie daliby rady takiej reklamy Biedronce zrobić. Żartowali internauci. Ciekawe, czy odpusty też będą mieli w niskich cenach. Niedługo przerobią Biedronkę na kaplicę. I to w sumie nie byłby taki głupi pomysł. Przynajmniej byłaby otwarta w niedzielę. Tylko weź się to później przeciskaj z koszykiem pomiędzy dzieciakami uczęszczającymi do pierwszej komunii świętej. Numer dziewięć. Tutaj jeszcze lepiej. Z połem bierzcie i jedzcie. Proszę, powiedzcie mi, że oni to robią dla beki, że te hasła reklamowe nie są dziełem przypadku. A w Legionowie ołtarz postawiono przy otwartej żabce. Wyobraźcie sobie, że zamawiacie hot doga w żabce, wychodzicie, a tu tysiące osób klęczy w waszym kierunku. A wam głupio, bo wiecie, że ze wszystkimi nie dacie rady się podzielić. Numer osiem. W dwa tysiące trzynastym roku jednemu z uczestników procesji na warszawskim Ursynowie tak bardzo przeszkadzała młodzież grająca w piłkę na boisku, rzekomo ignorująca księdza śpiewającego Ewangelię,
W samo Boże Ciało tutaj jest śpiewana Ewangelia.
że aż sam postanowił zignorować księdza śpiewającego Ewangelię, wyciągając telefon i nagrywając relacje na YouTube'a, nazywając młodych ludzi cieszących się życiem poganami.
Chrześcijaństwo się broni, a poganie atakują.
Rozumiem obgadywanie ludzi po przyjściu z kościoła, ale w trakcie? Numer siedem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jednemu z poznańskich księży nie spodobało się, że na procesji Bożego Ciała kwiatki sypał chłopiec. Zdarzenie było dla księdza na tyle szokujące, że aż postanowił opowiedzieć o nim światu. W pewnej poznańskiej parafii do dziewczynek sypiących na procesji kwiatki jedna z matek przyprowadziła swojego małego synka, dała mu koszyczek i chłopczyk rzucał kwiaty. Pozwólcie, że nie skomentuję. Uff, całe szczęście, że nie skomentował. Strach pomyśleć, jakie epitety zbierały się już księdzu na języku. Jego wpis na Twitterze wywołał burzę w sieci. W większości nie przeszkadzał fakt, że chłopiec sypał kwiaty. Ktoś zaznaczył, że w jego parafii w Katowicach od co najmniej trzydziestu lat chłopcy towarzyszą dziewczynkom w tradycyjnym sypaniu kwiatków i dla mieszkańców to normalna praktyka. W obronie księdza stanął między nimi Krzysztof Bosak, twierdząc, że w kościele role płciowe mają być różne, a nie ujednolicone. Kościół to nie poligon doświadczalny dla lewicy. Ja nie mogę. dwudziesty pierwszy wiek, mieliśmy mieć latające samochody, a ludzie kłócą się o to, kto powinien sypać kwiatki przed stopy księdza. Numer sześć. Procesje Bożego Ciała dzisiaj to i tak nie to samo co kiedyś. Na przykład w dwa tysiące dziewiątym roku w Kuniowie koło Kluczborka procesja miała miejsce na torach kolejowych.
Wierni zasiadający na dziesięciu platformach byli ciągnięci przez dwie lokomotywy, mijając po drodze cztery ołtarze liturgiczne. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby to Parada Równości jechała tak pociągiem przez opolskie wsie. Numer pięć. Nietypowe Boże Ciało miało też miejsce w Pszczynie. W dwa tysiące ósmym roku ksiądz na procesji wieziony był czerwonym kabrioletem, a dokładniej czerwoną Mazdą M X pięć. Podobno duchowny miał problemy z kolanem i nie był w stanie przejść trasy o własnych siłach, ale żeby od razu cabrio, ksiądz cabrio, wierni cardio. Najwyraźniej zwykły wózek za dwieście złotych wyglądałby zbyt biednie. Numer cztery. W dwa tysiące trzynastym roku hitem w internecie było też zdjęcie auta odholowywanego z poznańskiej ulicy Garbary tylko dlatego, że stało na drodze procesji Bożego Ciała. I to nie żaden pojedynczy przypadek. W dwa tysiące dziewiętnastym roku aut tych było już dwadzieścia siedem. Kierowcy, którym umknął znak informujący o zakazie parkowania, bo ksiądz będzie szedł na spacer, musieli jechać po swój samochód aż dwanaście kilometrów dalej, gdzie nie jeździ żadna komunikacja, tylko taksa i to w drugiej strefie, a do tego zapłacić mandat za złe parkowanie oraz odholowanie samochodu. Numer trzy. W dwa tysiące jedenastym roku przebieg procesji Bożego Ciała zakłócił człowiek motyl pląsający między ludźmi. Miał to być jednoosobowy protest jednego z mieszkańców przeciwko wszechobecności Kościoła w życiu publicznym. Choć dzieci uczestniczące w procesji myślały, że cały ten performance jest tylko częścią procesji, niespodzianką i bardzo im się podobało, księżom nie było już do śmiechu. Urażony proboszcz powiedział podczas mszy, że zamierza zawiadomić prokuraturę i zachęcił innych urażonych do dołączania. Numer dwa. To zdjęcie ma już z piętnaście lat, ale wydaje się, jakby było zrobione wczoraj. Przedstawia kobietę leżącą krzyżem przed procesją Bożego Ciała. Najśmieszniejsze, że w tej całej adoracji nie przeszkadza jej nawet szyna, co jej się w biodra wrzyna. Szkoda tylko Karola Krawczyka, który przez takie potem ma koszmary.
Czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach?
Poza tym, czy to nie ta sama kobieta, co ostatnio leżała w Parczewie? Skubana teleportowała się. Numer jeden. Tymczasem Boże Ciało w Gdańsku, ministranci modlący się do B M W. Pewnie myślą, że B M W to skrót od Bóg mnie wybrał. Nie zdziwiłbym się, gdyby Seba zaparkował tam celowo. W końcu nic tak nie spełnia Seby, jak ludzie patrzący się na jego dwudziestoletnią B M W-cę. A co dopiero klęczący. Okej, i tym klęczącym, jak ten autobus, ale tylko na żądanie akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!